Siema ludzie, ja witam was na moim kanale, na którym zawsze rąbię drewno. Zobaczymy, ile dziś drewna wyrąbiemy.
Siemano wiara, jedziemy rąbać drewno.
Ej. Rąb, rąb pan. O, o, idealnie.
Hej, hej, a piąta próba.
To co, pamiętajcie, jedna łapka, jeden kawałek, porąbany więcej.
I, idealnie wyszedł.
Ej, on mnie bzyka?
Zasłużyłem, że żeby tutaj spać dzisiaj?
Tak ładnie narąbałeś. W sumie nie jesteście mi już potrzebni. Fajnie było.
Jeżeli się podobało, zostaw łapę w górę.
Tak. To subskrybujcie kanał koniecznie. A w następnym odcinku e, tniemy więcej brzozy.
O.
<laughs> Dobra. <laughs> Nie czekajcie, żartowaliśmy.
O, dzięki!
Żartowaliśmy. <laughs>
Zjemy jednak pizzę!
Idziemy jednak na pizzę. Piszcie w komentarzu jaką, chociaż i tak już wybraliśmy, bo to kręciliśmy wcześniej.
Ale napisz. Dobra, zimno gościu, ale grzejmy tą pizzkę.
Ej, powinniś... Powinni...
Zapracował, to może zjeść.
Teraz będziemy kręcić odcinek do Iifyma.
Będziemy jeść kebaby. Będą to najzdrowsze, duże kebaby.
Najzdrowsze.
Patrz to, bochen chleba przecięty, makrosy. Bułki były samo pieczone w...
Tak.
Lidlu.
W, w, w Lidlu.
Wpadajcie do Iifyma, zobaczcie jego film. A jutro jemy pizzę.
Najemy się przez te dwa dni tu.
Fifty, forty-nine, forty-eight, forty-seven, forty-six, forty-five, forty-four, forty-three, forty-two, forty-one, forty, thirty-nine.
To będzie walka.
No powiem ci, że kurczę, wygląda apetycznie mega.
Tak, ale nie jest duża, a tu nie chodzi o ilość. Chodzi o ilość zmieszczonego w gębie żarcia, czyli tu będzie ważne objętość twojej szczęki.
Aha, czyli po prostu...
A ty masz, widzę, szczękę taką,
Czyli...
Dojebano.
dojebaną szczękę.
Główka nie chciała przejść, jak byłem mały.
Musimy zjeść tą pizzę na jak najmniej gryzów. Po prostu takie jedno chapnięcie się liczy, takie przegryzanie żucie to nie są gryzy, oczywiście jakby co. Czyli musimy jak najwięcej sobie wpakować, ale tyle, żeby to przełknąć potem.
Czyli w sensie na przykład biorę kawałek, wpycham sobie go do buzi i jak zdołam go zjeść bez wywalania go z buzi, to jest jeden ten gryz.
Tak. Tak, jak dasz radę jeszcze drugi dopchać, to, to też dobrze.
Aha, w sensie, w sensie, no no.
To też spoko.
Czyli w sensie tyle, ile zmieszczę w buzi, to jest jeden gryz.
Tak, to jest jeden gryz, się liczy jak jeden gryz.
Ale robimy tak, że maksymalnie jeden kawałek można, czy mogę na przykład dwa złożyć i, i, i spró spróbować?
Możesz dwa. To pierwszy.
Wodarz.
Bo dasz, dobra.
Ty, no.
To ja zaczynam. Pierwszy kawałek.
No dobra.
O kurde, po same kule.
Iifym, jesteś chamski na maksa.
<laughs> Tak, taki tekst kiedyś był, ale gryz zrobił, patrz.
Zostawić was?
I zmieściłeś, dobra, czy to jest twój pierwszy gryz?
Aha, że nie.
Że w sensie jak pogryz, to jego gryz to
Mhm.
No tak, ale on teraz i teraz ty?
jest. W sensie wiesz, że... No i teraz ja biorę je jeden. I kto szybciej zje je pizzę.
Aha, dobra.
No dobra, czy ja biorę taki kawałek?
Aha.
O kurde, nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale...
O.
O! Ej, były dwa gryzy.
Mm, mm,
Nie, no jeden.
Jeden?
mm.
Boczki też jemy.
Mhm.
<laughs> A właśnie to tak wciskałem, czy tam z tyłu już dotykało, tak <coughs> już stwierdziłem, że robię cięcie. Po, po, po pięciu. Może się dusisz. <laughs> Jeden gryz za nami.
A muszę popić, nie?
O, mogę napić się przed nim, zobacz. Cheat, cheat.
Właśnie przed, no. Przed, no dobra.
To sobie muszę jakoś z tym połączyć.
No dobra, ale w sensie mo mo mogę zrobić tak, że na przykład te końcówki na, ko na końcu ja mogę też, nie?
No to twoja strategia.
Możesz, tak, tak, tak.
No dobra, moja strategia.
O.
No weszło, weszło, dobra, uzna, uzna, uznajemy. No, ale też na przykład mam lekcję po pokory już, bo tak już zrobiłem, że prawie nie mogłem prze przełknąć tego, że jak nie, nie że jak nie, że pra jakbym prawie nie mógł popić, no.
Ej, żebyś nie zwymiotował maka.
<laughs> Z kitu zaraz ten. No dobra, to ja spróbuję teraz strategię taką. Dwa kawałki wezmę. Próbować czy nie? Dobra, może nie kozaczę.
No spoko.
No. <laughs> Jaki głos w ogóle inny. O, spoko.
No. Nie, tak teraz tego wziąłem, chapnąłem i ten boczek jakiś podpieczony mi tak tu w podniebienie wlazł ostro.
Najgor najgorsze będzie to zjeść.
No, to jest, mam takie podniebienie i po tej coli takie, o, zajrzycie mm. do Iifyma, tam jedliśmy maka na czas i tam była mega zimna kola. Właśnie mnie boli podniebienie po niej.
No.
Jeszcze je zarysowałem tą pizzą.
<laughs> Ja się boję, chcę spróbować dwa, ale się cykam, że się zżygam. Jak sobie napcham jedno. No dobra, spróbujemy.
Dawaj.
Teraz się żyje.
Dobra.
Dawaj tą pizzę.
I w prawo, jak ci potem YouTube nie wyjdzie, to chociaż gadać nie mogę. Nie no.
Ej.
O, nie wiem. O, o. <laughs> Taki chomik. Dobra, dwa gryzy za nami.
Poszło.
Też spróbuję tej techniki. Chyba faktycznie lepiej boczki na koniec zostawić.
No, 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 no. Bo później niepotrzebnie sobie wypełniasz.
No.
Ta, ta taktyka.
O gość.
Ty, ale z zamkniętą buzią się je, nie?
<laughs> To się chyba nie da.
Jak mlaszcze, skurwys.
Jest okej, no.
Dobra.
Żyję.
Gryz numer cztery. O ja pierdolę, jak to, jak to zrobię.
<laughs> No kurwa, dziwnie wiem. Ja też tak wyglądam.
O nie!
Ja też tak dziwnie wyglądałem?
No.
Ale za... <laughs>
Zamkniętą!
O kurwa, grubo. No tak wiesz.
Czekaj, bo może Epic to zwróci.
<laughs> Ale grubo pojechałem.
No grubo pojechał ty.
No. <laughs> Ja zrobię tak, te ranty wrzucę tu.
Już. Już przełyka.
To możesz z palcami dotknąć tak.
Mm.
Wyglądasz jak małpka wisząca.
Trudno powiedzieć, komu mniej zostało, tak porówno mniej więcej, nie?
Mhm.
Ej, u ciebie wydaje się jakby więcej, ale nie wiem.
Bo on ma takie zbite.
Nie, bo ja mam dwa, tu.
Zbite, zbite ma.
Mhm. Ale zobaczymy, kto lepiej
Cześć. Też głos się zmienił. <laughs>
taktycznie będzie.
Teraz piąty gryz. Spróbuję teraz jeden kawałek na pół.
No właśnie też się teraz zastanawiam, czy nie lepiej byłoby na przykład jeden kawałek brać po prostu niż te dwa, nie?
Patrzę na tak. Patrzę na technikę.
Kurde, grubo, no. No dobra. A na przykład mogę zrobić tak, bo widziałem, że ty też tam przykład gryzłeś. I wiesz, że raz, dwa i trzy. Czyli można tak parę razy zrobić. W sensie wiesz, że dobra, nie odpowiesz mi teraz, zaraz, zaraz spyta. Dasz radę.
Jak tam, Gosiu?
Three hours later. Już prawie jest.
Mów, no. Okej. Okay. Ja pytałem, że to <clears throat> gryzienie po prostu nie można przegryzać, nie?
No jest. No, że można tak sobie dopychać jakby, że, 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 że no.
Bo <clears throat> tak, tak, bo tak, tak, to jest tak lekko, a takie już przegryzienie to już takie wzięcie gryza, nie?
No dobra, rozumiem, rozumiem, no. <clears throat> To też spróbuję całe.
O o ja pierdolę. O nie! Ja podniosłem poprzeczkę, a on tutaj na luzie se wyrównał. Bo jest najgorsze, że jak tak <clears throat> gryzę to i gryzę to, co jest z przodu, a muszę przełknąć to niepogryzione, co jest z tyłu i się tak boję, bo to jest tak...
Mm, mm, mm.
I małym języczkiem.
Bo to jest takie... <laughs> Bo to jest takie duże, kurwa.
Mhm.
Ojeju.
No ja myślę, no dwa gryzy jeszcze na pewno będą.
Dobra, teraz ty.
To ja teraz, dobra. Gryz numer sześć. Oto ma twardy brzeg. To, to, to mogę.
No, też właśnie. Ja zau- zauważyłem, że im dłużej czekaliśmy, że te pierwsze kawałki wchodziły łatwiej, a te już są takie, to ciasto takie z, z, zrobiło się.
W tym tłuszczu sobie wymoczę.
Masz jeszcze sos jak chcesz.
A dobra. Jolo, jolo.
Dobra.
A szyję podniebnie całe porysowane.
No, nie niszczy to, no. Nie, nie niszczy to.
No.
Krwawiące.
Ten nawet mały, ale dobra.
O kurwa, na luzie.
Mhm.
<laughs> O grubo. O, już tak na maksa. <laughs>
Peter, no teraz uratuj honor kanału i bierz to na raz.
O kurde, nie wiem, czy udałoby się.
O.
<laughs> Spróbuję to zrobić.
Tak?
No, nie wiem, czy się uda, czy nie. Opiłki wszystkie.
Walcz.
Kurde, taki kawał.
A tylko w buzie możesz wkładać?
Dobra, więc tyle.
Musisz iść do tego unboxera, on ci tą prasą weźmie na...
<laughs> Z kitu. Próbuję, nie wiem, czy się uda, czy nie. Za, za dużo chyba.
No dużo, dużo, dużo.
Nie ma opcji chyba, ale spróbujemy.
No.
O kurwa, nie, nie, nie da rady.
Ojej.
Nie da rady. O. Nie, jednak.
Ej, masz kamerę wyłączoną? O kurwa! Ej, tragicznie wygląda.
Mm. Mm.
I co jest miejsce na otwarcie szczęki?
Mm.
<laughs> Jednak. A tak blisko było.
Było, było.
Mm.
Ale podjął walkę. Podjął.
Mm.
Wygląda jak taki obcy, taki.
To widać, skończy się na siódmym gryzie.
Czyli remis wyszedł. Czy nie?
Mhm. No jeden z śmieszniejszych challenge, jaki <laughs> robiłem od, od dłuższego czasu.
Mhm. No, wiem, że jakbym zmieścił to nawet tam, to nie, nie mógłbym już kurde ruszać.
A. Chciałbyś mieć uścisk bulldoga jakiegoś.
No.
<laughs>
Siódmy też, gryz.
Siedem gryzów. W ogóle dobra pizza. Pizza habanero się nazywała. Jak oceniasz skalę trudności tego challenge'u?
Powiem ci tak, tutaj i tak chyba przez to, że te boki nie były aż takie mocne, nie? Bo w sensie te boki nie były takie aż na, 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 napompowane.
No. No nie.
To mieliśmy trochę może łatwiej, ale, ale one były tak chamsko zagięte, że tak mega wpijały się na tu, nie?
Pewnie tak. Tak, takie już trochę wyschnięte, trochę takie ostre już się zrobiły.
Mhm, mhm. Ale ogólnie pizza smaczna, challenge fajny.
A ile myślałeś, że weźmiesz naraz? Spodziewałeś się, że tak będzie jeden kawałek max, czy myślałeś, że...
Mm, ja myślałem, że co najmniej tam półtora kawałka bym zmieścił, nie? Czyli na przykład jak pizzę dzielisz na osiem, to myślałem, że w te sześć siedem zmieszczę się, nie?
E, to było tak, a.
Więc tak obstawiałem, no.
No, bo to było sześć kawałków. No ja też, ja myślałem, że tak gdzieś tak półtora ścisnę, a tu zobacz, mniej niż jeden kawałek.
No, ale mi się wy wydaje, że jakbyśmy zrobili taktykę, że jeden kawałek osobno jemy, to byśmy mogli zjeść to w sześć, nie?
Można, tak.
Bo jak, bo jak widzisz, że nam na luzie wchodzi
No.
Tak.
Po jednym, a jak dwa, to już wiesz, zapychałeś się tym, nie?
No.
A racja, racja.
Czyli w miarę, w miarę tam już ogarnialiśmy technikę.
No.
Powoli.
A ciekawe jakby jeszcze było, jakby była cała pizza, nie, pokro, nie pokrojona. Więc wiesz, musisz taki wziąć, gryz
No.
No.
wziąć, nie? To też spoko pomysł.
Dobra, to napiszcie w komentarzu, co następnego na jeden gryz. To może na jakiś online zrobimy sobie takie rywalizacje, nie?
Może być ten, rywalizacja online, no. A nie, powiem ci, że spoko, wiesz co było jeszcze? Hot doga. Kto ugryzie.
O, be, bez gryzienia parówka. To.
O nie. <laughs>
<laughs> Dobra, wbijajcie też do Iifyma, tam dwa odcinki ze mną będą.
Tam był zestaw maka na czas, czyli były frytki, bułka, napój i będziemy jeść największe zdrowe kebaby.
No fajnie, dajcie łapkę. pięć tysięcy łapek macie dać albo... Albo zabiję go, dobra.
<laughs> Kurwa, wbijajcie, bo te!
<laughs> Widzimy się w następnym odcinku. Ja teraz do kibelka idę.
<laughs>
E, a w następnym odcinku zjem Iifyma, no nie wiem. Tu konkurencję robi. No, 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 no.
Nie chciał mnie zjeść.